No, te wszystkie rozmowy, które były prowadzone z poprzednią radą, z panem marszałkiem, e, tak jak i ta sesja, która była pokazana, one jednoznacznie, e, in, intencja wszystkich w tych rozmowach była taka, żeby przekazać fundacji e, tą nieruchomość na własność. I to jest e, najmocniejsza forma zabezpieczenia tego, co my tam chcemy zrobić i ochrony tego, co my tam chcemy zrobić, i ochrony nie tylko naszych podopiecznych, którzy tam mają mieszkać dożywotnio, ale tak naprawdę ochrony tego miejsca, które tworzymy również dla mieszkańców Wąsosz i dla mieszkańców gminy. I tutaj też odpowiadaliśmy na Państwa przeróżne zapytania i obawy, bo naprawdę słuchamy z uwagą tych wszystkich obaw też mieszkańców. Dziękujemy wszystkim, którzy przyszli na spotkanie i wczoraj, i w piątek. My naprawdę to wsłuchujemy i chcemy to zrozumieć. Dzisiaj przygotowaliśmy dla Państwa też informacje, gdzie odpowiadamy na te obawy, gdzie tłumaczymy i podkreślamy, że my nie chcemy zabrać dojścia do jeziora i nigdy nie chcieliśmy. I tak naprawdę przy pierwszych roz- rozmowach z gminą w dwa tysiące osiemnastym roku to od nas wyszło, że zawsze mieszkańcy będą mieć dostęp do jeziora i do parku. I mają, i będą mieli. I to może być zapisane w akcie przekazania. Druga rzecz to jest park, gdzie pojawiają się informacje, że chcemy go wyciąć. No park, wszystkie drzewa w parku są oznaczone dlatego, że przeprowadziliśmy ich inwentaryzację. O tym też już mówiłam. Mamy czterysta trzy drzewa, w tym trzy martwe, a ta inwentaryzacja jest potrzebna, żebyśmy rozpoczęli pracę nad projektem rewitalizacji, do którego też zaprosiliśmy mieszkańców w poniedziałek i, i, i mam nadzieję, że się zgodzą z nami nad tym pracować. To jest długi proces, bo Park Dworski jest pod ochroną konserwatora zabytków, więc to na pewno będzie długi proces. My już pokryliśmy koszty inwentaryzacji i teraz musimy zgromadzić środki na koszty projektu, bo koszt projektu to może być nawet siedemdziesiąt tysięcy złotych i więcej. I do tego chcemy Państwa zaangażować, żebyśmy w tym, przy tym projekcie brali udział razem. Kolejna rzecz to jest to, że, że chcemy w przyszłości Państwu zamknąć szkołę i zabrać teren szkoły. To nigdy w życiu nie było takich rozmów i trudno mi jest zrozumieć, dlaczego ktoś zasiewa taki niepokój i próbuje jakby nas, fundację, wykłócić z mieszkańcami. Bo my mamy w Wąsoszach wielu przyjaciół, którzy do nas zaglądają, wspólnie z nami tam jak trzeba to koszą, jak robimy akcje i przychodzą na nasze rodzinne pikniki. I tych spraw takich, no, które wyjaśnialiśmy w poniedziałek, jest naprawdę sporo. No, Przede wszystkim chcemy powiedzieć, że my przejęliśmy pustostan. Przyszliśmy z propozycją, że chcemy tam zrobić coś pożytecznego dla naszych podopiecznych i dla mieszkańców. Powiedzieliśmy, co zrobimy, że wyremontujemy park, wyremontujemy pomost, zagospodarujemy park, przeprowadzimy dużą inwestycję. Zaczynamy od tej inwestycji, bo to jest dla nas najważniejsze, żeby zabezpieczyć podopiecznych. Cztery lata temu uruchomiliśmy część rehabilitacyjną, ona świetnie działa, pomaga wielu ludziom, również z Wąsosz i z gminy. Teraz pozyskaliśmy ponad trzynaście milionów złotych na remont, a z wykonawcą już podpisaliśmy umowę na blisko siedemnaście milionów. Pozostała kwota to jest nasz wkład. My to wszystko przynosimy tutaj na tacę i nie rozumiemy, jak można nas skłócić, próbować skłócić z mieszkańcami. My, proszę Państwa, ja już to mówiłam, ale na sesji jeszcze na komisji nie mówiłam, że my zatrudniamy też już teraz jedenaście osób z gminy Ślesin, w tym jedną osobę też z samych Wąsosz. Wyremontowaliśmy tą część bardzo niebezpieczną pomostu, bo część była wyremontowana przez sołectwo, a wejście na pomost było ogromnie niebezpieczne.
Ja już nie słyszę. Jedna osoba przyjęła.
Pokazywaliśmy Państwu zdjęcia, jak to wyglądało.
No właśnie. To szybko przyjęli.
Tą inwentaryzację robimy, no kroczek po kroczku, tam gdzie uda nam się zdobyć fundusze, tam dokładamy cegiełkę.
Aha, tak się robi.
I tak, podopiecznych też mamy z gminy, też mamy z, z miejscowości Wąsosze. No to, co chcemy, co Państwo zyskają, bo często są takie pytania, co Państwo zyskają z tego. Mi się wydaje, że już gmina zyskała, bo my przynosimy do gminy pomysł, wiedzę i pieniądze. Poprzedni remont to było dwa i pół miliona, teraz siedemnaście prawie milionów. I my nic nie chcemy od gminy. Oprócz tego, żebyśmy mieli zabezpieczenie, że to wszystko, co zrobimy, nie skończy się w momencie, kiedy przestanie obowiązywać umowa użyczenia, bo ta umowa jest, ona w tym momencie nas chroni, ale tworząc tak duży projekt dla ludzi z najcięższą niepełnosprawnością, gdzie oni mają dożywotnio mieszkać i wkładając tak ogromne pieniądze i y, robiąc tak dużo wysiłków, żeby te pieniądze zdobyć, bo to nie jest tak, że nam ktoś przynosi worki z pieniędzmi i stawia pod drzwiami fundacji. Każdy z Państwa, który, którzy na przykład piszą projekty, zabiegają o to, wiedzą, jak to jest, y, jaka to jest trudna sytuacja, jak, jakim trzeba się wykazać doświadczeniem, pomysłem, jak udowodnić, że jesteśmy w stanie to zrealizować. Przekazanie własności jest dla nas najważniejszą kwestią, żeby zabezpieczyć to miejsce. Nie dlatego, że my coś chcemy. Chcemy zabezpieczyć to miejsce naszych podopiecznych i również mieszkańców, bo chcemy z nimi tworzyć tą przestrzeń parkową z dostępem do pomostu. Przygotowaliśmy teraz dla Państwa też tutaj rozdaliśmy, uruchomiliśmy taki Mail i telefon, gdzie mogą Państwo zgłaszać też swoje pomysły co do rewitalizacji parku. Będziemy chcieli zaprosić na spotkanie przedstawicieli, tak jak już Państwa zapraszałam. Też no, chcemy stworzyć to miejsce, które my tworzymy, to jest unikalne miejsce w Polsce. To jest jeden z pierwszych, jedno z pierwszych wspomaganych społeczności mieszkaniowych, jak się to nazywa, jedno z pierwszych takich miejsc, które powstanie w Polsce. I uwaga, powstanie już niedługo, bo mamy termin do końca dwudziestego szóstego roku, żeby to powstało. Więc będziecie Państwo mogli to otwierać, cieszyć się razem z nami tym. I to miejsce jest dlatego tak niezwykłe, że to nie jest miejsce, które ma ludzi z niepełnosprawnością zamknąć za murami budynku, za murami posesji. To jest miejsce zgodnie z nowymi standardami w taki sposób tworzone, żeby ci mieszkańcy stali się częścią społeczności lokalnej, żebyście Państwo im dali szansę, żeby stali się częścią społeczności mieszkalnej, żebyśmy my się spotykali w parku, żebyście korzystali, jak uda już nam się zrobić dojście do pomostu dla wózków, to będziecie korzystać Państwo i osoby starsze, i matki z małymi dziećmi z wózkami. To wszystko jest zrobione z myślą o tym, żeby służyło wszystkim. I na pewno nie będzie zamknięte i to można zawrzeć w akcie, że będzie dostęp do jeziora, dostęp do parku, że nikt tego Państwu nie zabierze. Nie wiem, jaki jeszcze zapis powinien być, ale o tym wszystkim możemy rozmawiać i, i myślę, że ta propozycja pana burmistrza jest ważna. My możemy się bić w piersi, że tej rozmowy nie przeprowadziliśmy z Państwem cztery lata temu, jak rozpoczęliśmy pracę z poprzednią radą nad tym przekazaniem, że wtedy nie wytłumaczyliśmy Państwu, mieszkańcom, dlaczego to jest takie ważne. Wydawało nam się, że te wszystkie nasze działania są dosyć oczywiste.
Uda się.
Teraz widzę, że powinniśmy więcej rozmawiać, dlatego podejmujemy te działania i chcemy się częściej z Państwem spotykać i włączyć Was do tych projektów. Teraz widzę, jakie to jest ważne, bo tak naprawdę spotykaliśmy się tylko z niektórymi ludźmi, którzy właśnie przychodzili nam pomagać. Powtórzę ogromny ukłon w stronę O S P w Wąsoszach, którego nam wszyscy zazdroszczą i będę to powtarzać, bo i młodzieżówka, i dorośli, i seniorzy, którzy razem z O S P przychodzą do nas i pomagają nam w porządkach. To jest y, drużyna na medal. I mamy świetną współpracę ze szkołą, co pani dyrektor w piątek ten temat wywołała i sama opowiadała o tej współpracy, gdzie nasze kolonie w poprzednich dwóch latach, dzieciaki na przykład w wakacje przez tydzień nocowały w szkole, gdzie pani dyrektor nam udostępniała piękną, kolorową szkołę pełną kwiatów. My się też odwdzięczyliśmy, bo mogliśmy tą szkołę troszkę doposażyć. Prowadzimy projekty związane z bezpieczeństwem, to jest domena Macieja, i projekty edukacyjne. W ubiegłym roku szkolnym powstały słuchowiska wspaniałe o lisku i lisku, gdzie dzieci ze szkoły w Wąsoszach i nasi podopieczni udzielali postaciom z tego słuchowiska głosu.
Naprawdę jest to fajna współpraca, dobry klimat i no, to, co się wydarzyło, nie umiemy tego zrozumieć. Dlaczego? Znaczy, ja próbuję zrozumieć i nie mam żalu do mieszkańców, którzy przyszli do nas z pretensjami, dlatego że dostali bardzo nieprawdziwe informacje. I dlatego od piątku się staramy te informacje prostować i mówić o faktach. Więc ja nie mam żalu do mieszkańców i proszę od wczoraj wszystkich, jak pojawiają się też Państwa z mediów, żeby mieszkańców Wąsosz nie obarczać tym konfliktem, bo to nie jest nasz konflikt. To w ogóle nie powinno się wydarzyć. Nie można tego tak przedstawiać, że to jest jakiś konflikt mieszkańców z fundacją. My tworzymy pewną symbiozę, jesteśmy w cudzysłowie na siebie skazani, ale z tego mogą wyjść tylko piękne rzeczy. I na koniec powiem Państwu o trzech rzeczach pięknych, które się wydarzyły wczoraj po spotkaniu. Mogę? Pierwsze, jeden z chłopaków takich młodych, który przyszedł na zebranie z mieszkańców Wąsosz, przyszedł, podszedł do dziewczyn w trakcie spotkania i powiedział, że chciałby być wolontariuszem fundacji, że pomimo tego, że tu mieszka, to on jeszcze nigdy do nas nie zajrzał, ale jak teraz widzi, jak to działa, to chce być wolontariuszem. Drugi, podeszła pani, yy, która ma swoją firmę i powiedziała z okolicy Wąsosz, że jak tylko będziemy robić następny piknik rodzinny, yy, to ona bardzo chętnie pomoże za darmo, włączy się w tą organizację, bo widzi, jak to działa. Yy, trzecia rzecz to pan radny, którego poznaliśmy w piątek. Sytuacja była bardzo trudna, bo napięta, ale wczoraj po spotkaniu poprosiliśmy, tak się złożyło, że jeszcze chwilę zostaliśmy i pan radny też zapytał nas, w czym nam może pomóc. I za to bardzo dziękuję. I to pokazuje, że nawet z takich trudnych sytuacji mogą wyjść piękne rzeczy. A jeszcze jedna była sytuacja, jak małżeństwo z sąsiedztwa, właśnie z Wąsosz, państwo, którzy już nam pomagali wcześniej w wykaszaniu i porządkowaniu parku, przyszli i powiedzieli, że dalej będą pomagać i mogą też użyczać swojego prywatnego sprzętu, bo my jeszcze tamtego sprzętu nie mamy. I za to chciałam podziękować, że nawet z takich trudnych sytuacji wychodzą piękne rzeczy i pokazują, że jest ta wola współpracy. Więc yy, chciałabym, żebyście Państwo pamiętali, że my to robimy z czystego serca, nie działamy od wczoraj, dwadzieścia jeden lat działalności, nie działamy dla zysku, nie mamy działalności gospodarczej. Wszystko, co pozyskujemy z grantów, od przyjaciół, od firm, od osób indywidualnych, również od mieszkańców Wąsosz, powoduje, że możemy wspierać osoby z niepełnosprawnością bezpłatnie. Ci ludzie nie muszą gromadzić pieniędzy, żeby do nas przyjść na rehabilitację. U nas wszelką pomoc otrzymują bezpłatnie. I to również dzięki Państwu, dzięki temu, że ten, tą umowę użyczenia mamy bezpłatnie, możemy w taki sposób działać i za to również Państwu z całego serca dziękuję i Proszę o, o rozważenie sfinalizowania tego, co już poprzednia Rada ogłosiła. Intencja tutaj była jasna, umowę darowizny. Znajdźmy sposób, ale jestem za tym, żebyśmy rozmawiali. Dziękuję za tę propozycję i proszę o włączenie na zdrowych rozmów, bo żebyśmy rozmawiali, jak znaleźć ten kompromis, jak spróbować z tego, co się złego wydarzyło, zrobić jeszcze piękniejszą rzecz, niż planujemy.